Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Drodzy siostry i bracia, właśnie słyszeliśmy Ewangelię, która opisywała to, co działo się pod krzyżem na Golgocie.
Był tam oczywiście nasz Pan ukrzyżowany, pod krzyżem umiłowany uczeń, ten, który był podczas ostatniej wieczerzy blisko Jezusa. Znajdowała się tam Maryja. W Ewangelii według świętego Jana, którą słyszeliśmy, ona się pojawia dopiero drugi raz. Pierwszy raz była w Kanie, gdzie wyprosiła cud, a równocześnie wzięła udział w rozpoczęciu godziny Jezusa. Oprócz Maryi są tam jeszcze trzy kobiety. I teraz co ważne, tej czwórce kobiet, czyli Maryja i trzy towarzyszki, ewangelista przeciwstawia inną czwórkę, też obecną pod krzyżem. Akurat dzisiaj o niej nie słyszeliśmy, ale gdybyśmy wzięli do ręki Ewangelię i przeczytali to, co działo się wcześniej, zobaczylibyśmy czterech oprawców, najemników albo katów. Jest ich czterech, bo właśnie podzielili między siebie szatę Jezusa na cztery części, aby każdy coś miał. Mamy zatem przed oczyma bardzo wyraźny obraz. Po jednej stronie krzyża owe cztery kobiety, a po drugiej stronie krzyża owych czterech oprawców. Zatem z jednej strony przemoc nad niewinną ofiarą, to ci oprawcy, a z drugiej strony troska ludzi, troska osób, które fizycznej siły nie miały, ale miały w sobie wielką odwagę, serce, jakąś siłę ducha. Z jednej strony tej oprawców jest okradanie ofiary z resztek ubrań, bo rzucili losy o suknię Jezusa, inną suknię podarli na cztery. A z drugiej strony widzimy cztery kobiety oraz umiłowany uczeń, którzy próbują dać to, co mają, chociaż nie mają wtedy wiele. Swoją obecność, swoją bliskość wobec, wobec wielkiego cierpienia. Ci oprawcy Pewno działają w jakimś otępieniu. Są jak maszyny. Oni nie myślą o tym, że ten człowiek na krzyżu ma matkę. I nie myślą o tym, że ta matka ma syna. Nie myślą o tym, że śmierć jednego zawsze rozlewa się na wielu, wielu innych. I nie myślą o tym, że ta matka pozostanie sama. A z drugiej strony jest Maryja. Oczywiście jest ukrzyżowany Jezus z Nazaretu, jej syn. Jest relacja bliskości, jest odpowiedzialność do końca, nawet z krzyża, gdy zbliża się śmierć. Ale przypatrzmy się tej scenie jeszcze bardziej. Żołnierze, a właściwie ci oprawcy, bo mówić dzisiaj żołnierze w obecności tutaj naszych żołnierzy, to, to nie jest właściwe słowo. Tam byli oprawcy. Oprawcy nie słuchają, nie wchodzą w dialog. I o tym mówi następ, następna scena, też jej dzisiaj nie słyszeliśmy. Ale Ewangelia pokazuje, że Jezus woła pragnę, pragnę. A oni w jakimś odruchu, bez zrozumienia, dają mu ocet do, ocet do, pi, do picia, aby go oszołomić. Ale my przecież wiemy, że kiedy Jezus mówił pragnę na krzyżu, to miał co innego na myśli niż ten fizyczne, niż to fizyczne pragnienie. On przecież powiedział kiedyś w Galilei: przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, aby on zapłonął. Ogień, który zmieni świat na lepsze. Albo powtarzał słowa Ozeasza, właściwie słowa samego Boga. Miłości pragnę, a nie krwawych ofiar w świątyni. Więc oprawcy nie słuchają. Owszem, coś słyszą, ale nie ma tam dialogu. Jest tylko głucha przemoc. I to jest chyba najlepsze podsumowanie ich postawy, tej czwórki. Głucha przemoc, która ciągle przewija się przez historię świata. Ale inaczej zachowuje się Maryja, umiłowany uczeń i reszta owych kobiet. Oni słuchają. Jest tam pewien dialog, chociaż w części bez słów. Ale widzimy, że gdy Jezus mówi do syna, oto matka twoja, a potem mówi do matki, oto syn twój, to uczeń Odpowiada swoim czynem. Czynem. Bierze Maryję do siebie jako swoją matkę. I takie sceny, gdzie z jednej strony mamy głuchą przemoc, a z drugiej strony mamy słuchanie, pomoc, odpowiedzialność. Takie sceny dzieją się nie tylko pod krzyżem, ale przewijają się przez naszą historię. O tym mówiło dzisiejsze pierwsze czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. To jest ostatnia księga Nowego Testamentu, pełna różnych symboli. O nich słyszeliśmy. Smok, barwy ognia, ma siedem głów, dziesięć rogów. To są symbole, które mają oddać naszą rzeczywistość, to co my przeżywamy. I Apokalipsa opisuje dalsze dzieje ludzi spod krzyża. Dalej jest niewiasta i jej syn, dalej jest reprezentant głuchej przemocy, smok, który pożera, pochłania i niszczy. To jest wielki biblijny obraz, który wzywa nas do tego, aby nigdy nie stanąć po stronie tych oprawców, nie stać się człowiekiem głuchej przemocy, ale stanąć po stronie tej, tej drugiej czwórki. W gruncie rzeczy chodzi o to, aby uwierzyć ukrzyżowanemu. To jest ciągłe, podstawowe wezwanie. Uwierzyć temu, który mówi z krzyża i słuchać Jego słów. Na pewno pomoże nam w tym fragment, który też nie przed chwilą słyszeliśmy, co święty Paweł napisał do Kolosan. To jest jeden z największych chrystologicznych tekstów Nowego Testamentu. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Boga nie widzimy. Nikt go nie widział, oprócz Jego Syna. Ale jest obraz Boga, obraz, ikona, uobecnienie Boga, Boży Syn. Pierworodny wobec każdego stworzenia, w Nim zostało wszystko stworzone. Gdy dzisiaj będziemy spacerowali po górze, czy wracali do swoich miejscowości, można popatrzeć na drzewa, posłuchać ptaków i sobie przypomnieć te słowa, że wszystko to zostało stworzone przez Chrystusa. O tym też mówi święty Jan.
Wszystko przez Niego się stało. I już kończąc, dzisiaj, drodzy siostry i bracia, nasze maryjne święto, ale też wielkie święto naszej ojczyzny, Konstytucja trzeciego maja i pewno wiele innych wydarzeń z historii Polski, które przychodzą nam, nam teraz na myśl. Jesteśmy wezwani do tego, by taką właśnie cywilizację budować w naszej ojczyźnie. Właśnie nie głuchej przemocy, tylko słuchania, odpowiedzialności, wspierania siebie nawzajem. Pamiętanie o tym, że syn ma matkę, matka ma ojca, że krzywda zadana jednej osobie dotyka innych. To jest to, co Ojciec Święty Jan Paweł drugi w dwóch słowach określił. Cywilizacja miłości. Piękna była dzisiejsza kolekta, czyli ta modlitwa na początku mszy świętej. O co prosimy dla ojczyzny? O pokój. I nie tylko dla naszej ojczyzny. O co prosimy dla religii, dla chrześcijaństwa? O wolność. Wolność dla religii, pokój dla ojczyzny.